W górach olbrzymich, w willi głuchej, w pokojach, które w mroku trwają, dawne się ze snu budzą duchy i zapomniane skrzypce grają. Smyczek ze struną cicho gada, październik w chłodnych drży plejadach, a Stradivarius Małgorzaty w światy prowadzi i za światy. Opowieść o skrzypcach Margaret Hauptmann należałoby chyba rozpocząć od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego, kiedy na premierze Hannele w Berlinie Gerhart Hauptmann poznaje młodszą od niego o osiemnaście lat skrzypaczkę i aktorkę Margaret Marschalk. W tym czasie pisarz jest od ośmiu lat żonaty z Marią Thienemann, z którą ma trójkę dzieci. Hauptmann mieszka z rodziną w Szklarskiej Porębie. Jego małżeństwo przechodzi akurat ostry kryzys, którego przyczyną mogła być również, a może przede wszystkim Margaret, towarzysząca pisarzowi w licznych podróżach do Ameryki Północnej, Szwajcarii, Grecji oraz Włoch.
Małżeństwo Hauptmannów rozpadło się definitywnie w roku tysiąc dziewięćsetnym, kiedy Gerhardowi urodził się syn, którego szczęśliwą matką nie była żona pisarza, lecz właśnie Margaret Marschalk. W tym samym roku Gerhart nabywa w Jagniątkowie łąkę zwaną Wiesenstein, gdzie niebawem rozpoczyna się budowa nowego i okazałego domu Hauptmanna, zaprojektowanego przez berlińskiego architekta Hansa Grisebacha. jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku pisarz wprowadził się do swojej twierdzy u stóp Karkonoszy, a po rozwodzie z Marią w roku tysiąc dziewięćset czwartym w domowej kaplicy swojej willi poślubił Margaret. Drugie małżeństwo Hauptmanna okazało się udane i trwałe. Gerhart i Margaret przeżyli ze sobą ponad czterdzieści lat, a jagniątkowska Wiesenstein stała się w tym okresie miejscem spotkań wielu wybitnych postaci odwiedzających pisarza w jego siedzibie u stóp Karkonoszy. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym Gerhardowi Hauptmannowi przyznano literacką Nagrodę Nobla w uznaniu jego płodnej, różnorodnej i wybitnej działalności w dziedzinie sztuki dramatycznej. Chyba właśnie w tym czasie pisarz kupił swojej żonie bardzo kosztowny prezent – skrzypce Stradivariusa. Na zdjęciu upamiętniającym ten moment widzimy rodzinę Hauptmannów, Gerharda, Margaret i ich syna Benvenuto, dla którego instrument stanowił, jak się wydaje, podstawę edukacji muzycznej.
Czy jak chce legenda, Margaret często grywała na swoich skrzypcach? Tradycje salonu muzycznego Wiesenstein i niektóre elementy naściennych malunków Avenariusa w hali rajskiej każą przypuszczać, że tak, chociaż prawdopodobnie gra pani Hauptmann daleka była od wirtuozerii i stanowić mogła co najwyżej towarzyską atrakcję artystycznych spotkań i dyskusji, które często odbywały się w domu pisarza. Gerhart Hauptmann lata drugiej wojny światowej spędził w Jagniątkowie. Przez nazistowskie władze Niemiec pisarz był dostrzegany i tolerowany, ale bez przesadnego entuzjazmu. Obchody osiemdziesiątych urodzin Hauptmanna w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim nie odbyły się w Berlinie, ale w dość skromnym gronie zaproszonych gości w Wiedniu i Wrocławiu. Pierwsze miesiące po zakończeniu wojny są dla Hauptmannów trudne i nieopływające w dostatki. Sędziwy pisarz coraz bardziej zapada na zdrowiu, a dramat pogłębia się, kiedy z nadejściem jesieni roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego rozpoczynają się pierwsze chłody. Wydaje się, że gdyby nie polski minister Stefan Jędrychowski, który osobiście zlecił, aby do willi dostarczyć z wałbrzyskich kopalni sześćdziesiąt ton koksu, Hauptmann nie przeżyłby nadchodzącej zimy.
Po zakończeniu wojny do willi Hauptmanna przyjeżdżają Rosjanie. Oficer łącznikowy N K W D Sokołow dostaje polecenie zajęcia się pisarzem w celu nakłonienia go do współpracy na rzecz nowych, demokratycznych Niemiec. W sprawozdaniach radzieckiego oficera, w sporej części poświęconych również dorobkowi i majątkowi Hauptmanna, nie ma wzmianki o kosztownych skrzypcach Stradivariusa, które do tego czasu zostały pewnie sprzedane lub ukryte przed zachłannością Armii Czerwonej. Pisarz umiera w swojej willi szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W czasie agonii wielokrotnie traci przytomność. W krótkich chwilach powracającej świadomości jest zdezorientowany i niespokojny. Ten niepokój wyraził się także w ostatnich słowach Hauptmanna wypowiedzianych na trzy dni przed śmiercią. Czy jestem jeszcze w swoim domu? Gerhart Hauptmann pozostał w swojej jagniątkowskiej willi nie tylko do śmierci, ale i przez kolejnych sześć tygodni. Tyle czasu potrzebowano bowiem, by wydać zgodę na wywóz zwłok za granicę. Na wyraźne życzenie Margaret, wspieranej przez stronę niemiecką, a wbrew woli pisarza, postanowiono pochować go na bałtyckiej wyspie Hiddensee, gdzie od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego znajdowała się letnia rezydencja Hauptmannów.
Specjalny pociąg wyruszył z Jeleniej Góry dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przez Forst do Stralsund, wioząc nie tylko zwłoki pisarza, całą jego bibliotekę i wyposażenie domu, ale także sześć niemieckich rodzin z sąsiedztwa willi Wiesenstein. Wśród bagażu nie było jednak skrzypiec Stradivariusa. Siedem dni później, dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, w Kloster na małej wyspie Hiddensee koło Rugii, Gerhart Hauptmann został pochowany w habicie franciszkańskim z osobistym egzemplarzem autobiograficznej Przygody mojej młodości pod głową. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym zmarła Margaret, zaś w początkach lat sześćdziesiątych w zachodnioniemieckiej prasie opisywano sprzedaż sporej części biblioteki Hauptmanna. O skrzypcach ani słowa. W tym samym czasie willa Wiesenstein stała się domem wczasów dziecięcych warszawianka. W Jagniątkowie zaczęły krążyć opowieści o niesamowitych koncertach skrzypcowych granych na niewidzialnym instrumencie podczas jesiennych i zimowych nocy. Skrzypce grają, muzyka się niesie nad drzewami starymi w ogrodzie. Lecą liście. Pochyla się jesień, która w góry zbyt szybko przychodzi.
Skrzypce grają. W jesiennych nokturnach deszcz na szybach rytm głucho wybija. Jak ptak czarny, noc dżdżysta i chmurna w rzece czasu, co płynie i mija.